Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Na salach treningowych dochodziło do wielu nietuzinkowych sytuacji. Ludzi wyrzucano z siłowni za zbyt głośne podnoszenie ciężarów. Faceci byli niesłusznie oskarżani o bezczelne patrzenie się na trenującą kobietę. Ba, na kanale przedstawiałem nawet sytuację, którą można uznać za próbę zabójstwa. Być może pamiętacie, jak mężczyzna upuścił 20-kilogramowy talerz koledze na czoło. Ciężko jednak byłoby wyobrazić sobie sytuację, w której ktoś jest wyproszony z siłowni za to, że używa zbyt dużych ciężarów. Zawsze wydawało mi się, że przychodzimy tam właśnie po to, by zyskiwać siłę. Kiedy ktoś jest na wysokim poziomie, to powinien wzbudzić raczej podziw albo zazdrość, ale w tym pozytywnym, sportowym tego słowa znaczeniu. W dzisiejszym świecie nawet to nie jest już pewne. Jeżeli dźwigasz za dużo żelaza, być może wkrótce będziesz miał problem, by znaleźć siłownię, na której możesz ćwiczyć. Ten scenariusz piszę zainspirowany, chociaż raczej powinienem użyć słowa zbulwersowany, treścią artykułu, który ukazał się tydzień temu na stronie Sport Bible. Opisywano tu sytuację, jaka miała miejsce w jednej z amerykańskich siłowni. Od razu zaznaczę, pomimo że artykuł jest świeży, sprawa nie jest nowinką. Całość rozegrała się bowiem w 2016 roku. Treść wydała mi się jednak na tyle ciekawa, a problem aktualny, że postanowiłem ją przybliżyć. Zamieszanie wywołała seria przysiadów z obciążeniem 234 kg. Tuż po tym, jak sztanga została odłożona na stojak, rozpoczęła się dyskusja na temat tego, że ta siłownia nie jest miejscem na tego typu trening. Możemy usłyszeć, jak jeden ze współwłaścicieli tłumaczy, że nie jest to sala dla trójboistów i niestety osoba, która przed momentem miała na patyku ponad 200 kg, musi opuścić siłownię. Kwestia tego, że nie jest to siłownia do trójboju, powtarza się kilkukrotnie, a nagranie kończy się propozycją zwrócenia kosztów za zakup karnetu. Do podobnej sytuacji mogłoby dojść, kiedy ktoś podjechałby na stację benzynową za drogim samochodem albo korzystał z sauny, mając za dobrą sylwetkę. Czy będziemy wypraszani z basenu za zbyt dobrą technikę pływania, albo będzie nam się kazało zejść ze stoku za zbyt zaawansowanie wyglądającą jazdę. Wszystko w imię tego, by ktoś, kto jest na nieco niższym poziomie, mógł poczuć się lepiej na swój temat. Warto zastanowić się, czy czucie się dobrze na swój temat powinno być nadrzędną wartością. Zgadzam się, że dołowanie siebie także nie jest optymalnym podejściem. Sam wspominałem o tym wielokrotnie na kanale. Stwierdziłem, że nierealistyczne oczekiwania, jakie narzucamy sobie patrząc chociażby na fałszywych naturali, sprawiają, że możemy się łatwo zniechęcić. Z drugiej strony, gdyby nie osoby, które mają od nas lepszą sylwetkę, gdyby wszyscy mieli 25% body fatu i wyciskali max 50 kg, to czy ktokolwiek miałby motywację do zejścia do 15% tkanki tłuszczowej i wyciskania stówy?
Życie w bańce własnej perfekcyjności prowadzi do zmarnowania swojego potencjału. Nikt nie będzie widział swojego progresu, cały czas utwierdzając się w przekonaniu, że nie musi nic robić, bo jest idealny, taki jaki jest. Można dojść do wniosku, że nadrzędną wartością staje się zadowolenie z siebie. Moim zdaniem odrobina przeciwnego uczucia może być bardzo pozytywnym zjawiskiem. Kiedy zobaczysz kogoś, kto dźwiga więcej od ciebie, kiedy wygląda lepiej od ciebie, kiedy jeździ lepszym autem od ciebie. Dlaczego by zamiast wywoływania w sobie niechęci do takiej osoby, nazywając go od razu oszustem, złodziejem, kłamcą, nie potraktować tego jako inspiracji? Dlaczego by nie powiedzieć sobie, co może jedna osoba, może i druga? Oczywiście jest to uproszczenie. Nikt z oglądających ten materiał nie pobije rekordu świata Usaina Bolta na 100 metrów. Nikt z oglądających ten film nie będzie bogatszy od Elona Muska, nawet jeżeli w to uwierzy i wykaże się idealnym, pozytywnym podejściem. Jest to tylko narzędzie, które pozwoli na najlepsze rozegranie tych kart, jakie mamy na ręku. Niezależnie od swojej pozycji i sytuacji, zawsze możesz podjąć proaktywne działania, by zainspirować i pomóc ludziom wokół siebie. Przy okazji czerpiąc z tego ogrom satysfakcji i spełnienia. I generalnie na tym to polega. Nie będziesz miał takiego pozytywnego wpływu, kiedy sobie odpuścisz. Kiedy stwierdzisz, że nie musisz się starać, że optymalizacja na wszelkich polach jest bez sensu. A co gorsza, że optymalizacja na wszelkich polach nie jest ok, bo może obrazić ludzi na niższym poziomie. To jest moim zdaniem definicja chorego podejścia. Ten, kto wierzy, że sam może osiągnąć sukces, będzie chciał oglądać ludzi sukcesu. Ten, kto nie wierzy w swoje możliwości, będzie miał w sobie ogromną niechęć w stosunku do osób, którym idzie dobrze. Za całe zajście nie winiłbym właściciela siłowni. Jego zachowanie było jedynie odzwierciedleniem tego, co prawdopodobnie sądzili jego klienci. Oczywistym jest, że prowadzi tę siłownię po to, by czerpać z niej zyski. Nie należy do osób z pasją, takich, którzy prowadzą na przykład Metroflex. Zakładam, że był to po prostu biznesmen. Działał po to, żeby zarobić, a nie kultywować pewne wartości. A większość osób chodzi na siłownię i trenuje mocno rekreacyjnie. Właściciel założył zatem, że osoba dźwigająca za dużo ich przestraszy i zniechęci do przychodzenia. To było wyrazem panującego wokół nas nastroju chodzenia na palcach. Warto rozejrzeć się wokół siebie, czy promuje się wzięcie się w garść, wykazanie inicjatywy i walkę o swoje, czy też głaskanie każdego, kto mógłby poczuć się smutny. I wiem, zaraz będzie, Stalowy promuje toksyczne podejście ignorujące uczucia. Wcale tak nie mówię, jak najbardziej zwracaj uwagę na swoje uczucia. Jednocześnie miej odwagę postawić się w sytuacji, w której możesz poczuć się nieco niezadowolony z siebie, po to by zmotywować się do cięższej pracy, progresu i wykorzystania swojego potencjału. Tym, co podniosło mnie na duchu, była liczba osób stających w obronie osoby, która w cudzysłowie dźwigała za dużo na siłowni nie do trójboju.
Zresztą drugi współwłaściciel wykonał potem telefon z przeprosinami, tłumacząc sytuację napiętą atmosferą w związku z problemami finansowymi siłowni. Wszystko wskazuje na to, że przynajmniej te 6 lat temu środowisko fitnessu było gotowe zebrać się i stanąć w obronie takiego trenowania, które przynosi nam najwięcej satysfakcji. Chociaż nie słyszałem, by podobna sytuacja powtórzyła się od tamtego czasu, echa takiego podejścia poczułem na sobie, kiedy zostałem zaatakowany za promowanie rozwijania siebie i dbania o formę. Bo przecież facet, który ma argumenty fizyczne, to wyraz powielania toksycznych stereotypów. Kiedy zobaczysz kogoś na wyższym poziomie od siebie, nie dołuj się. Potraktuj to jako dowód na to, że ty także możesz poprawić swoją sytuację i absolutnie nie odpuszczaj, nieustannie starając się postawić w okolicznościach, w których masz przed sobą wyzwanie. Takie, które będzie wymagało wspięcia się na wyższy poziom. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o opisanym zajściu i czy kiedyś znaleźliście się w podobnym położeniu. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.